You are a strong people,
Jesteście bardzo silni.
a spiritually hungry people.
Jesteście ludźmi, którzy mają w sobie duchowy głód.
You listen to all these words waiting for the Father's blessing.
Słuchaliście wszystkich tych słów, czekając na błogosławieństwo Ojca.
And I don't think he will disappoint you.
I myślę, że was nie zawiedzie.
So, Heavenly Father, I want to thank you for my brothers and sisters
Ojcze Niebieski, chcę Ci podziękować za wszystkich moich braci, moje siostry,
and for the love that you've put in their hearts for you.
za to, że włożyłeś w ich serca miłość do siebie.
And I ask Jesus that you would come and get them
Proszę Cię, Panie, żebyś przyszedł i zagarnął ich dla siebie,
and bring them into the Father's heart.
abyś ich przyprowadził do serca Ojca.
I'd like to just lead you in a meditation.
Chciałbym poprowadzić Was teraz w takiej medytacji,
I'd like you to close your eyes.
więc zapraszam, żebyście zamknęli oczy
And I just want you to think about your, just picture yourself at the River Jordan.
i wyobraźcie sobie, że stoicie nad Jordanem.
I want you to feel the, the wind
Spróbujcie poczuć wiatr
and the sun down on you.
i słońce.
And you can smell the fresh water flowing by in the river.
Możecie poczuć zapach rzeki.
And you've been coming every day for a week.
Wyobraźcie sobie teraz, że codziennie już przychodzicie tutaj od tygodnia
And you've been listening to the Baptist.
i słuchacie Jana Chrzciciela.
And every day he speaks of repentance.
I codziennie mówi wam o nawróceniu.
And every day you think, this is the day I will be baptized.
I codziennie myślicie sobie, to dziś przyjmę chrzest.
But every day you go home
Ale codziennie odchodzicie do domu,
and you don't go into the water.
nie wchodząc do wody.
Yesterday, something strange happened.
Wczoraj wydarzyło się coś dziwnego.
The Baptist start, stopped preaching,
Jan Chrzciciel przez, przerwał nauczanie
and he pointed to the hillside.
i wskazał na wzgórze.
And he said, "Look, the Lamb of God who takes away the sins of the world."
Powiedział, popatrzcie, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
And you don't know what it means.
A wy nie wiecie, co to znaczy.
Some people said it was, it was Jesus from Nazareth.
Jacyś ludzie mówili, że to chodzi o Jezusa z Nazaretu.
But you've been thinking, what does it mean? He is the Lamb of God.
Ale ty myślisz sobie, co to znaczy? Oto baranek Boży.
And today, as you're listening again to the Baptist, you can't stop thinking about him.
A dziś, kiedy znów słuchasz Jana Chrzciciela, nie możesz przestać o nim myśleć.
And then you feel the crowd behind you moving.
I nagle czujesz, że tłum ludzi za tobą rusza do przodu.
And you look over your shoulder,
Oglądasz się do tyłu
and there he is,
i oto On,
the Lamb of God,
Baranek Boży,
Jesus of Nazareth.
Jezus z Nazaretu.
And it looks like he's walking straight towards you.
I wydaje się, jakby szedł prosto do ciebie.
And you can't move your legs, they seem frozen.
A ty nie możesz nawet ruszyć się z miejsca, wydaje się, jakbyś zamarł.
And as he walks up to you, he starts to walk by you.
A Jezus podchodzi do ciebie i potem mija cię, idąc dalej.
And you find yourself walking with him
A ty zaczynasz iść za Nim.
into the water.
I wchodzisz do wody.
First you're ankle deep,
Najpierw po kostki,
then you're knee deep,
potem po kolana,
then you're up to your waist.
potem aż po pas.
And you stand before the Baptist.
I stoisz przed Janem Chrzcicielem.
And you've never seen John look like this before.
Jeszcze nigdy nie widziałeś, żeby on wyglądał w ten sposób.
He was trembling.
On się, on drży.
He says to Jesus, I cannot baptize you.
I mówi: Jezu, ja nie mogę Ciebie ochrzcić.
You should baptize me.
To Ty powinien, powinieneś mnie udzielić chrztu.
And Jesus says, baptize me for righteousness' sake.
A Jezus mówi: udziel mi chrztu, aby się wypełniło to, co sprawiedliwe.
And John takes one of his trembling hands and he places it on the head of Jesus.
I, Jezu, I Jan wyciąga drżącą rękę i kładzie ją na głowie Jezusa,
And he takes his other hand and places it on your head.
a drugą rękę kładzie na twojej głowie.
And immediately light goes through you.
I w tym momencie przenika cię światło.
And it separates all the darkness from the, from the light.
I czujesz, jak cała ciemność oddziela się od światła.
And you're plunged into the water.
I wskakujesz cały do wody.
And a light, it's like a wind goes by and, and all the darkness is washed away.
A to światło um, przechodzi jak, jak wiatr i cała ta ciemność zostaje obmyta.
It's like, it's like a wind. And it seems like you're under for minutes, but it's only seconds.
Wydaje ci się, że byłeś w tej wodzie przez długi czas, ale to tylko kilka sekund.
You know you will never be the same again.
I wiesz, że już nigdy nie będziesz taki sam.
And as you come up, a smile comes to your face
A w, i wychodząc z wody, yy, zaczynasz się uśmiechać,
'cause you know that you're clean.
bo wiesz, że jesteś czysty.
And you hear the thunder
I słyszysz grzmot
and a voice from heaven.
i głos z nieba.
This is my son.
To jest mój syn.
And you look to your left for Jesus,
I patrzysz po lewo, gdzie jest Jezus, ale Jego tam nie ma.
and he's not there. You look to the right.
Patrzysz na prawo, Jego tam nie ma.
He's not there. Where, what happened, you wonder.
I zastanawiasz się, co się dzieje.
And you hear the voice again.
I słyszysz ten głos raz jeszcze.
This is my son.
To jest mój syn.
And you realize
I zdajesz sobie sprawę
Jesus is within you.
z tego, że Jezus jest w tobie.
And you hear the voice again.
I słyszysz ten głos raz jeszcze.
This is my son.
To jest mój syn.
This is my daughter,
To jest moja córka,
in whom I am well pleased.
w których mam upodobanie.
Receive the Father's blessing.
Przyjmij błogosławieństwo Ojca.
Receive the Holy Spirit like a dove
Przyjmij Ducha Świętego jak gołębicę,
coming down upon you
która zstępuje na ciebie,
to empower you for your destiny.
aby umocnić cię w twoim przeznaczeniu.
Listen for the Father's voice.
Posłuchaj głosu Ojca.
Just let him call your name.
Pozwól, żeby wypowiedział twoje imię.
He loves to speak your name.
On bardzo lubi wypowiadać twoje imię.
Listen to him.
Posłuchaj Go.
This is my son.
To jest mój syn.
This is my daughter,
To jest moja córka,
in whom I take great delight.
w której mam upodobanie.
Receive his blessing.
Przyjmij Jego błogosławieństwo.
He knows you.
On cię zna.
He knows you.
On cię zna.
Thank you, Jesus. Thank you. Praise you, Father. Thank you, Lord.
Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota.